Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed meczem 27. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy Wisła Kraków Piast Gliwice. Do Państwa dyspozycji trener Piasta, pan Waldemar Fornalik. Przed zadaniem pytania proszę o zgłoszenie się, ja podam mikrofon.
Aha. Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Chciałem spytać, ten okres na reprezentację, 2 tygodnie przerwy, bez kilku zawodników jednak, którzy pojechali, zagrali, to jakoś było inaczej niż gdybyście byli wszyscy?
No na pewno taki specyficzny okres, bo innymi czasy, że tak powiem, w poprzednich przerwach na reprezentację ta frekwencja była o wiele wyższa, tak? Kilku naszych zawodników uczestniczyło w zgrupowaniach swojej kadry. Większość z nich grała swoje mecze. Kilku zawodników, dwóch, trzech, może czterech leczyło takie, no powiedzmy, kilkudniowe czy drobne urazy. No było tak, że no, było nas kilku na jednym z treningów, więc to pod tym względem był inny okres. Na pewno ten czas staraliśmy się dopasować do tego, kto trenuje, co potrzebuje, na jakie cechy zwrócić uwagę. To nie był jakiś szablon, to nie był jakiś, powiedzmy, standardowy mikrocykl, tylko tak jak powiedziałem, mikrocykl stosowany do potrzeb, bo też zostali zawodnicy, którzy mniej grali, ale też byli w tej grupie zawodnicy, którzy no mieli, że tak powiem, w cudzysłowie większy przebieg i pod tym względem musieliśmy indywidualizować zajęcia.
A dla pana to ma znaczenie, że, bo to tak powoływani byli, na przykład Franek Plach bywał, ale teraz też zagrał. Czy to ma znaczenie, że zawodnik też wystąpił w swojej reprezentacji?
No duże znaczenie, no bo Franek swoją grą, swoimi występami w Ekstraklasie na przestrzeni kilku sezonów pokazuje, że to jest ścisła nasza czołówka krajowa. A jakoś do tej pory nie dostąpił tego zaszczytu, no bo umówmy się, występ reprezentacji, no to jest zaszczyt, tak? I z tego powodu jesteśmy bardzo zadowoleni, Franek również. No bo po to się też pracuje, tak, żeby dostąpić czy przeżyć takie chwile, więc no to jest coś wyjątkowego.
Też chciałem teraz o Wisłę zapytać po tej przerwie. Nie wiem, spodziewa się pan, że trener Brzęczek coś może, no bo oni tak trochę podbramkową sytuację mają w tabeli, że coś wymyślił, może zaskoczyć, czy to tak nie jest?
No trzeba wziąć pod uwagę każdy wariant, ale patrząc już na ostatnie mecze Wisły Kraków, choćby z Lechem Poznań, ten mecz zremisowany w Krakowie, bardzo dobry mecz w ich wykonaniu, czy mecz przegrany, co prawda, w Szczecinie, Ale ktoś powiedział, no jak to jest możliwe, że ta drużyna jest na tym miejscu? No po prostu tam jest jakość w tej drużynie. Widać, że w tych ostatnich meczach no, już grali naprawdę dobrą piłkę. To, że się nie wygrywa, no często tak bywa, że w danych okolicznościach niekoniecznie się punktuje. Zdajemy sobie sprawę, jaki to jest mecz dla Wisły, jakie to są kolejne też mecze. I wiemy, że no, dla nich każdy mecz to jest mecz o to, o być albo nie być. I na taki mecz się przygotowujemy. My ze swojej strony też no, widzimy, jak ta drużyna też z każdym meczem coraz lepiej się prezentuje i spodziewamy się zespołu zdeterminowanego i zespołu, który potrafi grać w piłkę. My też w ostatnim czasie byliśmy w dobrej dyspozycji, a przede wszystkim liczę na to, że utrzymaliśmy tą dyspozycję w tej przerwie.
Paweł Czadoń, Interia. Dzień dobry, panie trenerze. Piast w ostatnim czasie wrócił do równowagi punktowej, punktował dobrze, a przede wszystkim tracił mało bramek. Czy trener drużyny, która jest dobrze naoliwiona i punktuje, przeszkadza, czy w jakiś sposób ta przerwa raczej przeszkadza, czy jest czas na to, żeby jeszcze coś podkręcić?
O ile poprzednio często panowie zadawali takie pytania, czy przerwa dobrze może wpłynąć, czy źle na drużynę, no to powiem teraz tak zdecydowanie, że w naszym wypadku chyba ta przerwa nie była aż tak wskazana, no bo złapaliśmy taki rytm bardzo dobry, ale liczę na to, że to nas nie wybiło z rytmu i liczę na to, że w dalszym ciągu będziemy się prezentować tak jak przed tą przerwą. Czy można coś jeszcze zmienić? No zawsze są, tak jak powiedziałem, w drużynie elementy czy obszary, gdzie no, wymaga to poprawy. No tak jak mówię, no, ta nasza współpraca w ofensywie stać nas jeszcze na więcej, bo o ile w tej defensywie jako zespół prezentujemy się naprawdę jak na tą chwilę dobrze, tak w tej ofensywie no mamy rezerwy i my te rezerwy widzimy, zawodnicy też widzą te rezerwy i nad tym przede wszystkim też pracujemy.
Ciekawi mnie, jak pan znajduje Tihomira Kostadinowa, w tym sensie, że chyba dobrze wprowadził się do drużyny, ale też interesuje mnie, jak po tej przerwie pan z nim rozmawia. Czy widzi go pan bardziej jako dumnego Macedończyka, czy raczej żałującego tej szansy? No bo z jednej strony byli bohaterami, a z drugiej jednak do mundialu się nie kwalifikował.
No widzę tego samego Ticho przede wszystkim, skromnego, pracowitego, zaangażowanego, skoncentrowanego na tym, co robi. Oczywiście rozmawiamy na temat tego meczu, na temat ich sytuacji. No na pewno trudno jak gdyby Będąc na jego miejscu, nie czuć jakiegoś małego rozczarowania, tak? Ale z drugiej strony też na pewno czują wielką satysfakcję. Duma być może to jest zbyt duże słowo, ale coś w tym rodzaju po zwycięstwie nad mistrzami Europy. No, to też wydarzyło się coś wyjątkowego. Na pewno ta drużyna i Ticho wśród nich no, przejdą do historii tamtego narodu jako zwycięzcy na terenie też mistrzów Europy.
Chcę jeszcze spytać o Wisłę. Przyglądacie się, bo oni nie prezentują się tak jak wy oczywiście, natomiast mam też swoje kłopoty tam personalne, nawet podstawowy obrońca Józef Koli prawdopodobnie nie będzie grał. Czy to ma dla was jakieś znaczenie?
Nie, bo patrzymy, że ostatnio ta kadra też się zmieniła Wisły. Jakość jeszcze się podniosła. No widzimy, że tam praktycznie, jakby to mówimy, na każdej klepce jest zawodnik, który ma swoją wartość i tworzą w tej chwili drużynę. Zmienili też sposób grania w porównaniu z tym, jak ta drużyna grała za poprzedniego trenera, więc nie jest to, tak jak powiedziałem, łatwy przeciwnik, dlatego przeciwnik bardzo, ale to bardzo zdeterminowany.
Panie trenerze, dzisiaj jest losowanie Mistrzostw Świata. Muszę o to spytać. Są jakieś drużyny, które chciały pan jako rywali lub nie chciał?
No, nie będę odkrywczy, jak na pewno tak jak wszyscy jest i grupa śmierci, i idealna grupa, tak? No, w grupie śmierci wiadomo, źle by było mieć i Niemców, i bodajże czy to Brazylię, Francję, drużyny z tych krajów, ktoś powiedział też o Kamerunie, no to by była naprawdę taka grupa śmierci, ale może być też grupa teoretycznie oczywiście łatwiejsza, typu, tak też mówili USA, Katar, tak, no i któraś drużyna z czwartego koszyka, choćby nie Kamerun.
Chciałem jeszcze zapytać o pogodę, tą, która jest za oknem, bo to czy nie jesteście tak trochę jak po powrocie z Turcji, bo potrenowali piłkarze no pewnie na fajnym boisku, a no nie wiem jak będzie za 2 dni, ale...
No wczoraj trenowaliśmy na bardzo dobrym boisku, tak, pod każdym względem, bo było już i wilgotno, i równo. Natomiast no, dzisiaj właśnie patrzymy, co się dzieje za oknem. Też jest niemożliwością odśnieżyć to w ciągu 2-3 godzin całego boiska, więc musimy dopasować trening, który planowaliśmy, do tego, co możemy zrobić.
Chciałem się zapytać a propos kadry i mundialu, no Ticho nie pojedzie, no bo kadra odpadła, ale <clears throat> czy szanse mają Polacy na pojechanie, czy pana zdaniem, no nie wiem, na przykład Damian Kądzior ma szansę powalczyć o tą kadrę?
No każdy, myślę, zawodnik, który gdzieś wyróżnia się w naszej ekstraklasie, ma tą możliwość. No.
Myślę, że żaden zawodnik wyróżniający się w naszej ekstraklasie nie będzie pomijany, jeżeli chodzi o ocenę, o przydatność do reprezentacji, a wybór i tak należy do selekcjonera.
Patrząc jeszcze do ligi wracając, patrząc na tabelę, to taka przerwa, no nie wiadomo jak wpłynęła na zespół, ale fajniej się pracuje patrząc na miejsce, jakie Piast zajmuje w tabeli, niż no, bywało czasem, że dużo niżej.
Ale też bywało, że byliśmy dużo wyżej, tak? <laughs> I to wtedy się pracowało jeszcze lepiej. No na pewno poczucie takiego małego komfortu, że były to dobre mecze, że na tą chwilę jesteśmy na tym miejscu, ale też jak gdyby twarde stąpanie po ziemi. O ile te pierwsze dni można było jeszcze delektować się tymi ostatnimi meczami, tak teraz ten tydzień, no to już jest takie twarde zejście na ziemię i perspektywa tego, co nas czeka w najbliższym tygodniu, tygodniach.